Wiele ośrodków szkolenia przez szereg lat uważało, że wordy to są takie miejsca niezwykle wręcz tajne i, i tak naprawdę kandydaci na kierowców byli przygotowywani wyłącznie w oparciu o to, co im mówili instruktorzy, a instruktorzy czasami no, uważali, że te wordy są takie zamknięte, takie bardzo twardo podchodzące do tematu egzaminowania. A u was wydaje się, że jest wręcz odwrotnie. Jesteście otwarci na kandydatów.
Dokładnie tak. Bardzo wiele z tego, co Pan przed chwilą powiedział, jest prawdą, było prawdą. Od samego początku tak naprawdę zależało mi i nam wszystkim na tym, żeby osoby, które nas odwiedzały, czuły się tutaj oczywiście w ramach tej sytuacji związanej z egzaminem jak najbardziej swobodnie, żeby czuły się u nas przyjaźnie, dobrze traktowane. Od samego początku, kiedy do nas zawitają, do momentu, kiedy zostaną wywołane na egzamin, poproszone do stawienia się na egzamin, poprzez przeprowadzenie egzaminu i jego zakończenie, żeby czuły się naprawdę dobrze traktowane, uczciwie traktowane, przyjaźnie traktowane i żeby wiedzia-, wiedziały te osoby, że tak naprawdę naszym zadaniem jest tylko sprawdzenie ich kwalifikacji w sposób jak najbardziej dla nich przyjazny.
No ale to jest egzamin państwowy, są bardzo ściśle określone przepisy i jakieś takie bliskie relacje między egzaminatorami a kandydatami nie wchodzą w grę.
Nie, tutaj nie chodzi o to. Samo podejście osób, które przeprowadzają egzaminy, ich kultura osobista, dostępność chociażby do placu manewrowego, do naszej infrastruktury, do sposobu komunikowania się z nami, powoduje, że osoba, która nas odwiedza, wyrabia sobie w pewien sposób na nasz temat zdanie, a to potem przekłada się według mnie na mniejszy stres na egzaminie. Ja zawsze powiadałem i mówię to, że egzamin jest ważny, ale on nie musi być tak bardzo poważny. Tak, egzaminator oczywiście w oparciu o kryteria, w oceny zadań egzaminacyjnych wystawia ocenę z egzaminu. Natomiast jeżeli osoba, którą my egzaminujemy, będzie czuła się u nas w miarę oczywiście możliwości swobodnie, jeżeli nie będzie czekała długo na wyznaczenie terminu w danym dniu, podchodzi do egzaminu punktualnie, to powoduje, że te sytuacje związane ze stresem ograniczamy tak naprawdę do stresu egzaminacyjnego, który jest związany z tym, że no zawsze, kiedy ktoś ocenia nasze umiejętności, my się stresujemy. Staramy się tak postępować, żeby ten stres był na granicy tej najniższej, żeby on mobilizował, a nie deprymował osoby, które egzaminujemy.
A czy do takiego stresu egzaminacyjnego, który jest normalny, oczywiście jest normalny, kandydat może się jakoś przygotować? Czy miałby pan jakąś radę dla, dla młodych przyszłych kierowców?
Tak, przede wszystkim myślę, że bardzo wiele jest w naszej głowie i to w przypadku każdego egzaminu. Jeśli się dobrze nastawimy, jeżeli Państwo przychodząc do nas będziecie wiedzieli, że naprawdę my wymagamy tylko tyle, ile musimy od Państwa wymagać, że my nie jesteśmy tu po to, żeby, żeby szukać dziury w całym i po to, żeby śrubować te już wyśrubowane kryteria, to proszę bardzo mocno Państwa o to, żebyście porzucili to, to rozumowanie. Jeżeli nastawicie się dobrze, jesteście z reguły dobrze przygotowani, korzystacie z wielu materiałów, jak chociażby ten, który w tej chwili jest tworzony, możecie sobie przypomnieć, w jaki sposób realizować zadania egzaminacyjne, żeby się oswoić z tą infrastrukturą.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy przygotować te materiały dla, dla kursantów. No bo to bardzo ważne dla kandydatów na kierowców, jak wygląda praca w Wordzie, jak wyglądają same egzaminy.
Zachęcam chociażby do skorzystania z placu, który powoduje, że ten stres na egzaminie dla Was jest mniejszy. Zdecydowanie, my to obserwujemy. Jeżeli macie pytania, pamiętajcie, Szanowni Państwo, że my naprawdę jesteśmy tutaj dla Was.
Łącznikiem między egzaminatorem a kandydatem jest poniekąd instruktor. Instruktor, który przygotowuje kandydata do tego egzaminu, może wziąć udział w swoim, w egzaminie swojego absolwenta, może wziąć udział w egzaminie państwowym, może go obserwować. Czy takie praktyki u Was są popularne i co w zasadzie egzaminatorzy o tym sądzą?
Tak, jest to bardzo ważna możliwość i ja zawsze zachęcam kolegów instruktorów, koleżanki instruktorki do tego, żeby z tej możliwości korzystali. Z wielu względów. Po pierwsze, to bardzo duża pomoc w procesie szkolenia, żeby zobaczyć, w jaki sposób faktycznie ten egzamin się odbywa, a nie tylko z opowiadań swoich zdających. Dlatego ja zawsze do tego namawiam, żeby raz na jakiś czas w tym egzaminie uczestniczyć. Poza tym zauważyliśmy, że często są osoby, które kiedy towarzyszy im na egzaminie ich instruktor, czują się bardziej pewne siebie, czują się jakoś bezpieczniej, jest im łatwiej ten egzamin zdać. Z naszej strony ja też chcę Państwa serdecznie zapewnić o tym, że my nie widzimy w tym nic złego.
Czyli egzaminatorzy, przepraszam, że wchodzę w zdanie, nie patrzą negatywnie, że ktoś im na ręce patrzy.
Wręcz przeciwnie, wręcz przeciwnie, absolutnie nie. Bardzo wiele sytuacji, które mają miejsce na egzaminie, kiedy instruktor o nie wprost zapyta egzaminatora, uda się, udaje się wyjaśnić bez zbędnych nieporozumień. Naprawdę nie tędy droga, żebyśmy się oddzielali od Państwa szerokim murem, tylko tak naprawdę, jeśli nawet zdarzyło się nie, niepowodzenie na egzaminie, to warto je wyjaśnić z osobą, która odpowiada za szkolenie tego kandydata, bo przecież każdy instruktor chce uczyć, szkolić jak najlepiej i jak najbardziej rzetelnie przekazać wiedzę swojemu kursantowi i to się z reguły tak bywa, ale zdarzały się przypadki, że udało się dzięki obecności instruktora na egzaminie pewne kwestie, które nie do końca były jasne, wyjaśnić. Odbyło się to z pożytkiem naprawdę dla dwóch stron.
Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za możliwość gościny, obserwacji waszych egzaminów. Na pewno kiedy zmieni się mocno pogoda, przyjedziemy jeszcze raz, pooglądamy, jak wyglądają te egzaminy. A już dzisiaj wiem, że naprawdę bardzo dużo pozytywnych wyników było i myślę, że tak będzie cały czas.
Dziękuję panu, dziękuję państwu, a wszystkim odwiedzającym nasz WORD życzę pozytywnego wyniku na egzaminie państwowym i jak zawsze szerokiej, bezpiecznej drogi.